Dzień dobry. Witam Ciebie, Piotruś.
Dzień dobry. Witamy dzisiaj Państwa w Energy Gaz Polska. Oczywiście kolejny film z naszym udziałem i z pięknym autem. W tym przypadku jest to model Audi Q siedem.
Pięknym.
Ostatnio z popularnym silnikiem sześciocylindrowym, trzylitrowym z bezpośrednim wtryskiem i z kompresorem. Tutaj akurat wersja amerykańska, więc troszkę o mniejszej mocy niż, niż nasze europejskie. Tutaj silnik ma moc dwieście osiemdziesiąt koni, no ale oczywiście zużycie paliw pozostało na, na podobnym poziomie, czyli spala około osiemnastu litrów benzyny. Dlatego tutaj zamontowaliśmy e, instalację gazową. Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, tutaj na pierwszym planie widzimy dwa reduktory Magic z filtrami fazy ciekłej.
A ten reduktor chyba troszkę się zmienił, prawda? Czy on był zawsze taki sam?
Nie, one były zawsze takie. Kolorami czasami są e, inne. Tu na górze mamy filtr fazy lotnej. Tutaj widzimy wtryskiwacze gazowe. Jedna trójka. I tutaj mamy drugą trójkę wtryskiwaczy. Cała elektronika od instalacji gazowej znajduje się tutaj. O. Są to komputery firmy K M E.
Jeszcze raz pokażemy silniczek. Ładny, fajny. Instalacja do wtrysku bezpośredniego, tak?
Tak, instalacja do wtrysku bezpośredniego. Wiadomo, że troszkę większy koszt. No tutaj w tym przypadku taki zestaw będzie kosztował w okolicach siedem tysięcy sześćset złotych, ale przy dzisiejszych cenach paliw i zużyciu tego auta to taki zwrot będzie po około dwudziestu tysiącach kilometrów.
Bardzo szybko, prawda?
Więc naprawdę bardzo szybko, na każdym tysiącu kilometrów, każdy tysiąc kilometrów przejechany na samej benzynie takim autem, no to trzeba liczyć około tysiąca złotych.
Tak. Super.
Na L P G mamy już to w granicach sześciuset złotych, czyli tam dokładnie to wychodzi około trzystu osiemdziesięciu złotych oszczędności na, na tysiącu.
No to bardzo, bardzo szybko. A jaki tutaj jest zbiornik, Piotruś? Możemy zobaczyć?
E, tak, możemy zamontować.
Dobrze, idę za tobą. Boże, ale on jest wielki, co? Tu siódemeczka.
Kiedyś, kiedyś to był największy model z oferty Audi. Dzisiaj, dzisiaj mamy jeszcze większy Q osiem.
Aha. No, ósemeczka. Ojej.
Tutaj mamy z, no w sumie skromny zbiornik, tak? Akurat auto jest w wersji siedmioosobowej.
Aha.
E, miało pozostać wszystko na miejscu.
A. Czyli duża rodzina?
Tak.
Poczekaj, zobaczymy tu. Ale wiesz co, ale on ma pojemności trochę.
Nie, no zbiornik jest pięćdziesięciolitrowy, no to więc tutaj mamy do dyspozycji około czterdziestu litrów gazu.
Aha. Aha. I ile?
No niby dużo, niedużo, tak? Tylko że duże auto z mocnym silnikiem, więc swoje spali, więc przebieg.
No ale stacji jest dużo teraz, Piotruś, więc nie...
Stacji jest dużo, dokładnie.
Ile tam myślisz na zbiorniku będzie, zrobi klient?
No myślę, że tam z dwieście dwadzieścia kilometrów jak nie więcej jest, jest osiągalne, tak, no to no.
A, no to wspaniale. Nie, no to słuchajcie, no to co kilka dni jak człowiek pójdzie, to i tak na stację jedzie, kawkę kupi, tak? Więc nie ma problemu. Ładnie, patrzcie, podłoga się nie podnosi. Klient sobie życzył taki zbiornik.
Tak, dokładnie. No tutaj, tutaj musiała być funkcjonalność auta przede wszystkim.
Tak. Okej, jeżeli chodzi o jeszcze wlew, pokażmy.
Dobra, jeszcze wlew mamy.
O, tutaj trójeczka.
Jak w każdym Audi Q siedem montujemy wlew pełnowymiarowy, bez potrzeby dokręcania żadnych końcówek.
Wspaniale. A, no to super, super. Ekstra. I jeszcze przełącznik chciałabym zobaczyć, gdzie klient sobie życzył, czy sam dobrałeś, do, doradziłeś klientowi?
No już z klientem indywidualne ustalenia, więc yy, miało być też troszkę schowane.
Tak? A, tutaj.
Tam mamy dyskretnie za, za fotelem.
Super. Tutaj za fotelem, elegancko.
Kierowca widzi z zewnątrz niekoniecznie,
Reasumując, jeżeli zamontujemy instalację gazową, nawet tak drogą, zważywszy też siedem tysięcy sześćset, to ten zwrot mamy po dwudziestu tysiącach.
po dwudziestu tysiącach, więc naprawdę rewelacja.
Ekstra.
Jak na takie duże auto, no to i tym bardziej z wtryskiem bezpośrednim, tak? Więc, więc e, tak, dokładnie.
No właśnie, jeszcze jest tam dotrysk doliczony przecież.
E, auto dobierze w cyklu miejskim tam e, około trzech litrów benzyny. E, w trasie to wychodzi tam e, poniżej dwóch e, litrów.
Aha.
Tam z reguły jak ktoś normalnie jeździ, no to e, poniżej, powinien zejść do e, granicy litra e, na sto kilometrów.
A jeszcze dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, po co, Piotruś, jest dotryskiwana benzyna w wtrysku przy instalacjach do wtrysku bezpośredniego?
Dlatego, że wtryskiwacze benzynowe, które są w silniku zamontowane, są bezpośrednio w komorze spalania i gdybyśmy całkowicie zabrali, zabrali, została zabrana im benzyna, one uległyby przegrzaniu lub zabrudzeniu, czyli po prostu zepsułyby się.
O matko. Czyli u nas jest tak, jak powinno być. Zapraszamy do Energii, zapraszamy do Piotra.
Zapraszamy.
Wszystkiego dobrego.